Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się, a w dniu dzisiejszym, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom moich subskrybentów, moich widzów, e, przygotowałem coś na temat końcówek szachowych. No to, co mnie prosiliście w komentarzach, mówicie, macie, u mnie wszystko jest e, proste, jak dwa razy dwa. E, no jeśli chodzi o końcówki szachowe, no to troszeczkę innymi zasadami się rządzą niż te inne fazy gry, takie jak debiuty czy też gra środkowa. No, jesteśmy uczeni, że w debiucie, w grze środkowej trzeba tego króla chronić, trzymać jak dziecko w pieleszach, tak aby żadna z figur wrogich do niego się nie dopadła. No i to jest racja, no, ten król często wpada w tarapaty, dlatego że nie jest odpowiednio broniony, nie jest odpowiednio schowany. Natomiast jeśli chodzi o gry końcowe, tutaj król nabiera mocy, tutaj król staje się wojownikiem. Ewoluuje, tak? Przechodzimy do części końcowej, do tej właśnie końcówki szachowej, no i król ma tutaj swoją wartość, to jest walcząca figura. Król zamienia się w wojownika, warto o tym pamiętać. Bardzo często jest tak, że któraś ze stron ma aktywniejszego króla, no i właśnie dzięki temu potrafi zakończyć partię na swoją korzyść. Dzisiaj przedstawię Wam trzy pozycje, w których na pierwszy rzut oka wszystko jest niby jasne, wszystko jest niby łatwe, aczkolwiek tutaj nie do końca, jak się okazuje. No dobra, co jeszcze jest główną ideą w tych końcówkach szachowych? No oczywiście przemiana pionka, tak? No to każda ze stron dąży do dojścia tym pionem na, do linii przemiany, do pierwszego bądź też ósmego rzędu, zależy od koloru. No i jak już będziemy mieli tego hetmana, no to wygrana powinna być czymś w stylu piece of cake, no ale nie zawsze jest to takie łatwe, jak się wydaje. Łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. Zwróćmy uwagę na pozycję numer jeden, moi drodzy. Jeśli chodzi o materiał, no bo w pierwszej kolejności podsumujmy materiał, no to wygląda na to, że zarówno czarne, jak i białe mają taką samą liczbę pionków. No, dwa króle tutaj naprzeciw siebie. Król białych na szóstym rzędzie, król czarnych na ósmym. I teraz tak, który król jest aktywniejszy waszym zdaniem? No, zwróćmy uwagę na to, że tutaj król, między królami zawsze musi być tam te puste pole. No i to jest tak zwane tempo, tak? Czyli wygląda na to, że teraz białe na posunięciu i plan białych, jakbyście mieli teraz wcielić się w gracza grającego bierkami koloru białego, no to jaka by była wasza idea? Jaki by był plan tutaj na wygraną? No myślę, że większość z was zgodzi się ze mną, że najprostsza koncepcja to atak na H sześć. Czyli król zmierza tutaj po prostej do pioneczka na H sześć, huka H sześć, w następnej kolejności unieszkodliwia pionka z kolumny G, no i high life, tak? No, zatem spróbujmy, jak to wy-, wygląda w praktyce. Zanim jeszcze tutaj ruszę cokolwiek, no to jak myślicie, spróbujcie obstawić, ustalić, która ze stron ma przewagę. Jak byście ocenili pozycję pod względem tutaj szans na wygraną? Białe wygrywają, czarne wygrywają, czy może pozycja jest remisowa? Jak myślicie? No, nie zdradzę. Na razie, yy, na razie zajmiemy się koncepcją atakowania białym królem pionka na H sześć. Yy, no dobra, czyli pierwszy ruch Król B sześć. Chyba logiczne, tak. No co pozostaje tutaj grać czarnymi? E, przypominam, że pchnięcie pionka z kolumny H w tym momencie no, kończy się tragedią. E, G bije H, no i tutaj pionek biały dochodzi, tak? Nie ma tutaj e, dwóch zdań. Czyli tak naprawdę trzeba tym królem ruszać również w stronę swoich pionów. Czyli czarne grają król B osiem, król C sześć, król C osiem, król D sześć, król D osiem, król E sześć, król E osiem. Mam nadzieję, że nie zasnęliście podczas tego marszu. I w tym momencie mamy król F sześć. No i wygląda na to, że jeszcze jedno pole, pole G sześć białym królem i jest po pionku z kolumny H, no i można się cieszyć wygraną. No jeżeli teraz czarne chciałyby kontynuować marsz w stronę swoich pionów, żeby jakoś je tam rzekomo bronić, ewentualnie rzekomo zatrzymywać te dwa pioneczki, które ruszą za kilka posunięć i zagrały coś w stylu e, król F osiem, F osiem, tak, król F osiem, no to niestety wygląda na to, że jest e, kompletna przegrana. No bo teraz król G sześć, wymarzone pole, niestety leci pion, powtarzam, niestety pion z kolumny H jest już stracony, a to oznacza, że pion z kolumny G również jest już stracony. No tutaj nie ma tak naprawdę wyjścia. Jeśli pchnięcie, tłuczemy. Jeśli król, e, przepraszam, e, jeśli król G osiem, białe tłuką. No nie ma litości, tak? Zatem tutaj nie można zagrać czegoś w stylu e, po ruchu białych. Król F sześć i można zagrać królem na F osiem. No bo król wrogi, czyli biały w tym wypadku, wchodzi na G sześć, no i jest po ptokach, jak to się mówi, tak? Musztarda po obiedzie. Zatem co grać? Jak tutaj walczyć, moi drodzy? Jest ruch, który, moi drodzy, gwarantuje przy poprawnej grze remis dla czarnych. Jesteście w stanie to uwierzyć? Jeśli nie, no to oglądajcie dalej. W tym momencie, jak król zagrał na F sześć z planem wejścia na G sześć, czarne powinny pchnąć pionka z kolumny H. Czarne grają H pięć, no i wygląda na to, że to jest nieporozumienie, ale to jest jedyna droga do remisu, moi drodzy. Zwróćmy uwagę, jakie opcje teraz mają białe. Białe mogą tłuc z G na H. Jeżeli pobiją z G na H, no to teraz mamy zagranie król F osiem. Jeżeli konsekwentnie białe będą chciały utłuc tego pionka czarnych, no to król bije G pięć, no i mamy tak naprawdę zagranie teraz czarnym królem gdzie? Jak myślicie? Król G siedem. Uwaga, król czarny wytępuje za momencik, już to robi w sumie, białego króla. Zwróćmy uwagę na to, że ten ruch królem tutaj na G siedem odcina dla białego monarchy te pola. Czyli król tutaj biały nie ruszy niestety. Król musi albo tutaj się cofnąć, albo odejść na F pięć. Jeżeli ktoś teraz chciałby dać szach pionem na H sześć, no to nic to nie zmienia, moi drodzy, bo teraz mamy król G osiem. I nie zmienia to y, całkowicie nic. Jeżeli król G sześć, no to mamy zagranie królem, jak myślicie, gdzie? Król H osiem oczywiście. Jeżeli pion, H siedem. No to jaka jest sytuacja, moi drodzy? Stalemate, czyli król nie ma legalnych pól do odejścia. Zatem zapewniam Was, że tutaj po tym ruchu, takim w sumie można powiedzieć niespodziewanym, H pięć ze strony czarnych, bicie pioneczka gwarantuje remis. A co jeżeli król teraz białych wziąłby na G pięć? No to w tym momencie czarne biorą na G cztery. Czarne biją na G cztery. No i wygląda na to, że trzeba by było tego pioneczka huknąć. Król bije na G cztery. No i mamy powtórkę z rozrywki. Kolejny raz jest remis, moi drodzy. Król F siedem. Co gramy dalej, moi drodzy? Czy ruszymy królem tutaj na F pięć? Czy ruszymy pionem na H trzy? Czy na H cztery? Zapewniam Was, że pozycja jest remisowa. Komputer pokazuje zero przecinek zero zero. Tutaj e, nie wygrają białe, ze względu na to, że, przepraszam, pion z kolumny H jest pionem skrajnym i ten król e, ma tutaj dobrą pozycję czarnych. On będzie tutaj skutecznie stopował e, pole H osiem przed promocją dla pionka. Zatem zwróćmy uwagę, że sytuacja jest remisowa. Coś niebywałego. Czyli zwróćmy uwagę na ten ruch, który tutaj tak naprawdę przewrócił szachownicę do góry nogami. Zarówno bicie tutaj z G na H, albo bicie królem na G pięć. No to jest pozycja, moi drodzy, remisowa. No dobra, ale ktoś powie, ale białe mogą jeszcze zagrać H trzy. Białe grają H trzy, ale przy poprawnej grze kolejny raz jest remis. Zwróćmy uwagę, teraz czarne tłuką z H na G. Mamy zagranie. Co by się teraz zagrali? No najlepsza opcja to bić, no bo zaraz pionek ruszy i będzie, będziemy mieli przegraną jako białe. Trzeba tłuc pioneczka na G cztery. No ale teraz co? Jak myślicie? Oczywiście łapiemy tempo. Tempujemy króla, tak? Czyli szkodliwe tempo dla białych. Białe muszą odejść i wygląda na to, że em, pion nie ruszy. Można tłuc oczywiście. Król bije na G pięć, no ale teraz mamy jakie zagranie, moi drodzy? Wedle maksymy tempowania król G siedem. I zwróćcie uwagę, nie przepuści czarny król tutaj pioneczka z kolumny G. Nie ma takiej możliwości. No bo co? Król F pięć? No to jakbyście tutaj zagrali teraz czarnymi, moi drodzy? Oczywiście król F siedem. Jeżeli pion rusza, król zastawia drogę dla piona. Król G siedem. No jeżeli teraz mamy G sześć, no to co gracie, moi drodzy? Oczywiście cały czas blokujemy drogę dla piona, czyli G osiem. Jeżeli teraz król F sześć, no to H osiem. I zapewniam Was, kolejny raz pozycja jest remisowa. Zatem zwróćcie uwagę, tutaj na pierwszy rzut oka pozycja przegrana dla czarnych. Czarne mogłyby śmiało się poddać, mówiąc, ha, no nie zatrzymam tego króla, on huknie tutaj na em, polu H sześć, no i jest po, po ptokach. No ale jak się okazuje, niekoniecznie, moi drodzy, ze względu na to, że można tutaj zagrać H pięć. No, niebywała sprawa, sam byłem zaskoczony, jak studiowałem tą pozycję, że sytuacja nie jest taka jednoznaczna, jaka mogła się wydawać na początku. No dobrze, pozycja pierwsza za nami.
No dobrze, moi drodzy, pozycja numer dwa w naszych dzisiejszych grach końcowych, równie interesująca. Jak byście, moi drodzy, ocenili tutaj sytuację? No, wygląda na to, że materiał jest znowu wyrównany. No i jaka jest wasza decyzja w tej sprawie? Bądźcie sędzią w tej sprawie, kto wygrywa? Czy może remis, czy może przewaga czarnych, czy może białych? No tutaj, moi drodzy, już nie jest tak wyrównanie, jak było w poprzedniej partii. Tutaj król białych zajmuje o wiele lepszą, aktywniejszą pozycję. Oczywiście plan jest, plan jest prosty. Wedrzeć się, moi drodzy, tutaj, no i likwidować pionki tutaj, poczynając od G sześć. No, taki sam plan na grę ma zapewne czarny monarcha. No zwróćmy uwagę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Tutaj również łatwo błąd, łatwo zremisować białymi, aczkolwiek tutaj pozycja faworyzuje kolor biały. Nie ma, nie ma tutaj dwóch zdań. Król białych B pięć, B trzy, C pięć, C trzy, D pięć, D trzy, król E pięć, król E trzy, no i mamy wejście królem na F sześć. Król czarny gra na F trzy. No i teraz tak naprawdę, co tu grać białymi, moi drodzy? Można byłoby jak najbardziej tłuc na G sześć. Załóżmy, że białe biorą na G sześć. W tym wypadku co może zagrać czarny król? Jeżeli czarny król tłucze na G trzy, no to wygląda na to, że traci tempo. Traci tempo ze względu na to, że teraz białe grają król G pięć. I zwróćmy uwagę, dwa pionki są już bronione. Król musi teraz odejść albo na H trzy, albo na F trzy. Jeżeli gra na H trzy, no to białe tłuką na H pięć. No już jest po partii. Jeżeli natomiast król F trzy, no to białe tłuką na F pięć. I zwróćcie uwagę, białe nie będą tutaj oddawać żadnych pionów. Zaraz grają na G pięć, pion startuje. No i tutaj nieuchwytny będzie dla czarnego monarchy. Zatem zwróćmy uwagę, że tutaj jednak kto pierwszy, ten lepszy. Bardzo często jest taka sytuacja w końcówkach. Który król szybciej zdąży, albo który pion szybciej zdąży do przemiany. Ale tutaj łatwo błąd. Zwróćmy uwagę na tą pozycję. Momencik. Zwróćmy uwagę na tą sytuację. Teraz białe tłuką na G sześć, czarne tłuką na G trzy i teraz łasi się król i tłucze biały na F pięć. No to teraz już sytuacja nie jest wcale taka przesądzona, no bo teraz czarny król tłucze na H cztery i wygląda na to, że król E pięć, droga do chwały tutaj prowadzi rzeczywiście kolumną F. No ale w tym momencie mamy król Król G trzy. I droga do chwały dla czarnych również się otwiera. No i wyścig szczurów. Kto pierwszy, moi drodzy, ten lepszy. Hetman, hetman. No i tutaj możemy sobie szachować, ale to wcale nie jest powiedziane, że białe wygrywają, moi drodzy. No bo teraz król H trzy. No i co? Co dalej? Co gracie? Komputer podpowiada mm, król F pięć, yy, przepraszam, hetman F pięć z szachem. No ale to nie ma żadnego problemu, no bo teraz czarny król może sobie odejść bez problemu na G trzy. No i tak naprawdę pozycja jest remisowa, czyli zwróćmy uwagę, jak łatwo tutaj o remis przy wygranej pozycji. Tutaj trzeba łapać te tempo, czyli po biciu na G sześć król tłucze tutaj i nie można brać pionków, trzeba tempować króla i to jest wygrywające posunięcie. A co jeżeli w tym momencie po biciu białych na G sześć czarny król zagrywa na G cztery? Haha, to teraz czarny król tempuje białego. No ale tutaj nie ma się co przejmować, moi drodzy, no bo tutaj wciąż jest wygrana białych. Co byście zagrali w tej pozycji? Można grać H sześć, można grać F sześć, nie ma, nie ma znaczenia. Król F sześć, no i co? Król musi odejść. Król odchodzi na któryś z tych pól, ewentualnie, przepraszam, król odchodzi na któryś z tych pól, ewentualnie tłucze na G trzy. No, ale to nie zmienia nic, no bo teraz mamy znowu król G pięć. Król G pięć to jest jak gwoźdź, gwóźdź do trumny dla czarnych. No bo teraz znowu odejście królem gdzieś i jest powtórka z rozrywki, moi drodzy. Zatem zwróćmy uwagę, rzućcie okiem na tą pozycję tutaj startową. No, a sytuacja wygląda następująco. Jest w tej chwili, zdradzę Wam, plus czterdzieści dla białych, czyli tutaj przy dobrej grze białe utłuką, a, utłuką czarne, doprowadzą którego ze swoich pionków, a to tylko dlatego, że e, będziemy mieli do czynienia z opozycją, czyli król, moi drodzy, znajdzie się naprzeciw czarnego monarchy. O właśnie, w tym momencie. I to jest wygrany ruch. Trzeba pamiętać cały czas o tej opozycji, cały czas o tym tempowaniu króla. No dobrze, pozycja numer dwa za nami, teraz czas na pozycję ostatnią, pozycja numer trzy. No dobrze, moi drodzy, przed nami pozycja numer trzy w tutaj odsłonie gier końcowych. No i teraz tak, białe na posunięciu, jak oceniacie pozycję? No materiał jest równy, no ale jeśli chodzi o aktywność króli, no to czarny król zdecydowanie aktywniejszy. Czarny król, e, przepraszam, czarny król tutaj będzie bardzo niebezpieczny. Czarny król tutaj jest na tyle już scentralizowanym królem, jeśli chodzi o te rzędy czwarty, piąty, no że dla króla koloru białego będzie bardzo ciężko tutaj dojść i wybronić swoje piony. Jakbyście ocenili pozycję, kto wygrywa? Kurczę, co tu się dzieje? Kto wygrywa, kto przegrywa, jak myślicie? Faworyzujecie jakiś kolor?
Powiem tylko tyle. Na pierwszy rzut oka pozycja jest przegrana dla czarnych ewidentnie. Natomiast tutaj przy poprawnej grze jest znowu remis, moi drodzy. Tak jest, to jest niebywałe. W takich pozycjach już na pierwszy rzut oka opłakanych, przegranych, można wyciągnąć to na remis. To jest niesamowite. Teraz białe są na posunięciu. Co byście grali, moi drodzy? No, tutaj jest groźba. Trzeba coś z tym zrobić. No, trzeba oczywiście tłuc tego pionka na G pięć. To chyba wszyscy się zgodzimy. No ale tłuc z F na G czy z H na G? To jest bardzo ważne. Bardzo łatwo o błąd, moi drodzy. Jeżeli uderzymy z F na G, no to sorry batory, król H pięć, no i teraz co? To nie przechodzi. Król H dwa czy król G dwa nie ma kompletnie znaczenia, moi drodzy, ze względu na to, że leci ten kluczowy pion na H cztery. To przegrywa, to przegrywa, to przegrywa. Wszystko praktycznie przegrywa. Eee, dlatego też, e, moi drodzy, tutaj nie wolno, nie wolno dopuścić do takiego momentu, kiedy uderzymy z kolumny F na G. Tutaj trzeba bić, moi drodzy, jak myślicie? Z jakiej strony? No chyba wszystko jest jak najbardziej logiczne. Skoro nie ze strony F, no to ze strony H. H bije G pięć. Mamy szach, tak? Mamy szach, kolejny raz. No i teraz tak. Jeżeli czarny król uda się tędy, aby uderzyć w F cztery, tego słabego pionka, no to wygląda na to, że będziemy mogli pokusić się nawet o wygraną. No bo król G sześć, król G dwa, król F pięć, król F trzy i pion jest broniony. Wygląda na to, że mamy dwa pioneczki i wszelkie szanse, aby wygrać ten mecz, moi drodzy. W najgorszym wypadku zremisować. Natomiast jeśli tutaj czarne będą no nieco cwańsze i pójdą tędy, no to już jest prawidłowa strategia. No bo król, e, przepraszam, król H pięć, król G dwa. No i mamy król G cztery, odcinający możliwości wejścia białym monarchą tutaj, tak aby bronić tego pioneczka na polu F cztery, moi drodzy. No wygląda na to, że już w tym momencie jest po grze. W tym momencie jest kompletnie po grze dla białych. No ale tutaj nie jest to jedyna droga, jak można zagrać. Można zagrać jeszcze inaczej, moi drodzy. Można zrobić to w ten sposób. H tłucze G, jest szach. Król wiadomo, H pięć chce eliminować naszego pionka na F cztery. To zwróćcie uwagę, co w tym momencie gramy. Gramy znowu coś niebywałego. I można powiedzieć, że cichy ruch, który prowadzi do remisu i szokuje publiczność. Gramy G sześć, moi drodzy. G sześć to ruch, który daje możliwości remisowe dla białych. I teraz tak, jeżeli tłucze król na G sześć, no to jesteśmy w stanie obronić pionka, no i mamy pionek na pionek, pozycja remisowa. Dlatego też czarne uderzyłyby prawdopodobnie z F na G. Biją na G sześć. No i co teraz gramy, moi drodzy? Jak myślicie? Bardzo łatwo błąd. Tutaj trzeba oddać kolejnego piona. Coś niesamowitego. Białe powinny zagrać F pięć. No i teraz oczywiście trzeba tłuc piona. G bije F. No i mamy znowu tempowanie króla, ale tym razem jest to opozycja z dystansu. Na dystans tempujemy króla. Zwróćmy uwagę na to, że teraz jeżeli, e, jeżeli podeszlibyśmy do przodu na H dwa, no to nie jest to najlepsze posunięcie ze względu na to, że król H cztery i teraz to my musimy zejść dla króla z drogi. On nas tutaj wytempował. Te dwa pola nie wchodzą w grę, musimy odejść. Musimy gdzieś odejść bądź też się cofnąć i czarne mają tempo, czarne wygrywają grę. Dlatego my tego króla będziemy um, tutaj um, z dystansu, z dystansu będziemy go tempować, grając G jeden, moi drodzy. Co wy na to? Jeżeli teraz król H cztery, łapiemy opozycję. Król musi schodzić. Jeżeli teraz król G cztery, przepraszam, G cztery, no to gramy G dwa. Znowu łapiemy opozycję, tempujemy króla. Czarne mają znowu szkodliwe tempo i uwierzcie mi, w tym momencie jest remis. zero przecinek zero zero pokazuje komputer przy poprawnej grze. Dodam tylko tyle, że pchanie pionka tak naprawdę nic nie daje. Możecie sobie w tą pozycję wbić w komputer, w silnik szachowy i zwrócicie uwagę na to, że przy poprawnej grze jest remis. Czyli zatem zwróćmy uwagę, pozycja na pierwszy rzut oka przegrana kompletnie, ale można tutaj się wybronić, można grać na remis. Pewnie nie jeden z Was, ja również przyznam się, podałbym się tutaj grając białymi. No ale tutaj nie, można tłuc na G pięć, król H pięć, no i mamy coś nieprawdopodobnego, G pięć. F B G, oddajemy kolejnego piona. Ten marsz tutaj nic nie daje ze względu na to, czyli tłuką czarne na F pięć. No i w tym momencie mamy opozycja z dystansu. Tempujemy króla na dystans. Więc moi drodzy, trzy pozycje, w których nie wszystko było takie jasne, jak się mogło wydawać. Na pierwszy rzut oka yy, pozycja czasami wydaje się wygrana bądź przegrana, a wcale tak nie musi być. Bardzo łatwo tutaj o remis w takich końcówkach pionowych. No mam nadzieję, że podobał Wam się film. To był pierwszy film, jeśli chodzi o końcówki, końcówki szachowe, końcówki pionowe w tym, w tym wypadku. No troszeczkę postudiujemy te końcówki pionowe, mogę Wam to obiecać. Sam tutaj dużo się uczę i mam nadzieję, że Wy ze mną również. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam.